Cześć YouTube, z tej strony Anaboliczny Trener. W dzisiejszym materiale postaram się Wam przedstawić pięć przykazań dotyczących redukcji. Jak redukować, co robić, czego nie robić, czego robić więcej i tak dalej, i tak dalej. Jak to wszystko poukładać, żeby miało ręce i nogi i przeprowadzić ten proces po prostu szybko, sprawnie i przede wszystkim skutecznie. Także już nie przedłużając, zapraszam do materiału. Pierwsza podstawowa kwestia, tak zwany fundament odchudzania, to oczywiście liczenie kalorii. Od tego powinniśmy zacząć, żeby mieć świadomość, ile spożywamy, ile musimy spożywać, to oczywiście obliczając wzoru. Ja polecam Mifflin and Saint Jeor, chyba jakoś tak to się wymawia. W każdym razie zaczynamy od obliczenia naszej, naszego zapotrzebowania. Od tego odejmujemy piętnaście do dwudziestu procent. Jeżeli jesteśmy, mamy troszeczkę więcej tych fałdków, to wtedy do dwudziestu procent podwyższamy te widełki i zaczynamy redukcję, odchudzanie, w zależności od tego, czy trenujemy siłowo, czy nie. siedem do dziesięciu dni sprawdzamy pomiary. Jeżeli idzie w dobrą stronę, czyli tracimy na pomiarach, tracimy pas, talię, masa ciała również idzie w dół, wtedy jesteśmy na dobrej drodze. Jeżeli nie, to znów ucinamy kalorie i lecimy dalej. Nie wybieramy diety ketogenicznej, nie, wy-, nie wybieramy diety paleo, diety śródziemnomorskiej, chyba że ktoś oczywiście chce wybrać. Aczkolwiek nie są one potrzebne, żeby skutecznie redukować masę ciała. Także zaczynamy liczyć kalorie i to prędzej czy później doprowadzi nas do skutecznej utraty masy ciała. Drugi podpunkt to objętościowe posiłki. Głównym przeciwnikiem na redukcji jest oczywiście głód, a my staramy się jak najdalej oddalić to niecne uczucie, które będzie zaburzało nam naszą redukcję, odchudzanie pewnymi trikami po prostu żywieniowymi, czyli zadbamy o białko, przede wszystkim jeden przecinek sześć grama na kilogram masy ciała. Dla danej osoby to jest podstawa. Błonnik dwadzieścia pięć gram na dzień to też jest takie minimum, które warto dostarczać. Warzywa i owoce w ciągu dnia, dzięki temu te posiłki będą mocno objętościowe, nie będzie nam się chciało jeść po takich posiłkach i w pewnych momentach będziemy mogli po prostu zejść bardzo nisko z kaloriami, co nam pozwoli oczywiście jak najniżej zejść z tą tkanką tłuszczową, co um, oczywiście jest naszym celem w momencie odchudzania, redukcji. Także objętościowe posiłki jako drugi podpunkt must have. Trzeci podpunkt, bardzo często bagatelizowany podpunkt e, przez większą część naszego społeczeństwa, może przez inne społeczeństwa również, aczkolwiek u nas nagminnie ja bardzo często się z tym spotykam. A co to jest? To jest brak treningów siłowych. Głównie to jest skupienie na treningu cardio, o ile w ogóle jakikolwiek ten trening jest.
I po prostu kontrolowanie spożywanych kalorii i na tym bazowanie, redukowanie w ten sposób masy ciała. Dlaczego to jest błąd? Przede wszystkim dlatego, że nie utrzymujemy naszej masy mięśniowej. Tracimy zarówno beztłuszczową, jak i tłuszczową masę ciała, nie trenując siłowo, i przez co nasza sylwetka będzie wyglądała mniej więcej e, tak, nie wiem, czy to widać, ale ogólnie będzie wyglądała tak, że będzie sflaczała, nie będzie tych mięśni, ta, ta, ta sylwetka będzie po prostu zamglona, będzie nadal tkanka tłuszczowa e, znajdowała się na naszym ciele, będziemy tracili te mięśnie i nie będzie ona zbyt atrakcyjna dla oka. W związku z tym trenujemy siłowo. Ponadto trenując siłowo będziemy mieli wyższe zapotrzebowanie kaloryczne, e, dzięki temu również będziemy jedli więcej, będziemy mogli na więcej sobie pozwolić w naszym jadłospisie, co również jest oczywiście plusem w kontekście redukcji. Także trzeci podpunkt, trening siłowy minimum dwa trzy razy w tygodniu będzie tą odpowiednią ilością, żeby utrzymać tą masę mięśniową na odpowiednim poziomie. Czwarty podpunkt to ten podpunkt, w którym jest chyba najwięcej błędów, mianowicie kontrola pomiarów. Większość oczywiście będzie skupiała się na masie ciała, która może po prostu się wahać na przestrzeni dni znacznie. Może być tak, że ważymy w pewnym momencie, powiedzmy w poniedziałek osiemdziesiąt kilo, w czwartek będziemy ważyć siedemdziesiąt dziewięć i pół, czyli hipotetycznie już schodzi ta masa ciała w dół, a za chwilę w niedzielę będziemy ważyć osiemdziesiąt jeden kilo, bo zjedliśmy troszeczkę więcej węglowodanów, więcej sodu, mieliśmy więcej stresu, gorzej pospaliśmy, więcej kortyzolu w naszym organizmie i to wszystko doprowadza do tego, że ta masa ciała wzrasta. Pomimo tego, że możemy tracić tkankę tłuszczową, mimo tego, że masa ciała jest wyższa. Także kontrola pomiarów, przede wszystkim średnia tygodniowa, to będzie najlepszy, najlepszy możliwy sposób kontroli. Dodatkowo pomiary pasa, talii i również innych części ciała. To pozwoli nam kontrolować nie tylko tą masę ciała, ale również pas, talię, które są bardziej wiarygodne. No i oczywiście lustro, pomiary, nie pomiary, a kontrola po prostu ubrań, które leżą na naszym ciele, to też jest bardzo dobry wyznacznik tego, czy idziemy w dobrym kierunku. Także czwarty podpunkt, pomiary. Musi to być, bez tego nie wiemy, czy idziemy w dobrym kierunku, czy w ogóle redukujemy tą masę ciała, czy stoimy w miejscu. Piąty, ostatni podpunkt, wprowadzaj zmiany. Musimy wprowadzać zmiany, żeby to miało wszystko ręce i nogi. Jeżeli przez dwa trzy tygodnie redukując tkankę tłuszczową stoimy w miejscu, pomiary ciągle wskazują tyle samo, masa ciała ciągle wskazuje tyle samo, ubrania leżą tak samo jak leżały trzy tygodnie temu, to znaczy, że czas wprowadzić jakieś zmiany. Czy to uciąć kalorii, czy to dodać aktywności jakiejś, czy dodać jakąś sesję cardio, czy dodać może trochę kroków w ciągu dnia.
czy po prostu uciąć te dwieście kalorii. Coś musimy zrobić, żeby wprowadzić znowu nasz organizm w stan deficytu energetycznego. Musimy pamiętać, że na przestrzeni tygodni tracimy tą masę ciała, w związku z tym tracimy wydatkowaną energię na poszczególne czynności, czy to treningi, czy ogólną aktywność fizyczną, ponieważ mamy mniejszą masę ciała. I w związku z tym musimy w pewnym momencie uciąć tych kalorii, ponieważ już nasze zapotrzebowanie kaloryczne się zmieniło. <clears throat> Zmieniło się. W związku z tym na przestrzeni tygodni, na przestrzeni miesięcy redukcji te zapotrzebowanie będzie różne. Dlatego musimy wprowadzać zmiany, żeby mieć to wszystko pod kontrolą i żeby to wszystko przebiegało sprawnie i skutecznie. Jeżeli chodzi o redukcję, odchudzanie, te pięć przykazań, które wymieniłem, moim zdaniem są topką tak zwaną i są najważniejsze. Dzięki nim uda nam się utracić masę ciała skutecznie. Jeśli byście coś dodali, to oczywiście piszcie w komentarzu. Jeżeli materiał się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, to pozwoli rozwijać się temu kanałowi. Ja z mojej strony dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym materiale. Na razie.